Znowu szkoła, znowu szkoła, dziś rozpocznie się nauka twoja.
Koniec wakacji jest podwójnie smutny dla uczniów. Nie dość, że skończyło się słodkie leniuchowanie, to jeszcze trzeba wrócić do obowiązków. drugiego września zaczęła się szkoła. Zobaczcie, jak rok szkolny dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście rozpoczęli uczniowie pierwszego i drugiego liceum ogólnokształcącego w Sieradzu.
Czy to takie proste, jak to zrobić, jak nie martw się? Jakoś będzie, tylko staraj się.
Witam wszystkich bardzo serdecznie po dwumiesięcznej przerwie w nauce i obowiązkach, która, zdaję sobie z tego sprawę, była zbyt krótka.
Jak będzie wyglądał ten rok szkolny w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Kazimierza Jagiellończyka w Sieradzu?
No jak będzie wyglądał, tego do końca nie wiem. Zakładam, że będzie wyglądał podobnie jak lata wcześniejsze, wcześniejsze lata szkolne, mm, czyli sukcesami, tak myślę, tak? Tutaj wszystko zależy od wielu, od wielu rzeczy. Mm, Na dzień dzisiejszy szkoła jest przygotowana pod każdym względem. Mm, No i liczymy na to, że znów będzie sukces i na maturze, i w olimpiadach, w konkursach. Tak zakładam.
pięciuset pięćdziesięciu dwóch uczniów, z czego stu osiemdziesięciu czterech w klasach pierwszych, rozpoczęło w tym roku naukę w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Stefana Żeromskiego w Sieradzu. Jakie plany na ten rok ma dyrekcja?
Czy może nadzieje, może bardziej plany? No na pewno takim najważniejszym planem to jest oddanie sali gimnastycznej, wykonanie ekopracowni, ponieważ napisaliśmy projekt i musimy go zrealizować do dwudziestego grudnia. To są takie najważniejsze dwa plany, które muszę wykonać jeszcze w tym roku.
Początek roku szkolnego to przeżycie szczególnie istotne dla uczniów, zwłaszcza klas pierwszych.
Jest stres, jest stres, ale będzie dobrze. Tak myślimy.
No, pozytywnie, wrażenie też pozytywne. E, odnośnie tego roku, no, mam pewne obawy, ale to zapewne każdy ma.
Zanim wszyscy zabiorą się za naukę, najpierw będą wspominać ostatnie dwa miesiące.
Super, wakacje jak zawsze super.
A coś ciekawego robiłaś?
Wyjazdy nad jezioro, no i spotkania z przyjaciółmi.
A jakaś wakacyjna miłość może?
Oj nie, nie, w tym roku się nie udało.
Po wakacjach czuję się zrelaksowana, to był naprawdę wspaniały czas spędzony z moimi znajomymi i chciałabym tam wrócić, ale niestety trzeba zacząć tą e, niekoniecznie mniej przyjemną, ale na pewno bardziej wymagającą część e, roku.
A jak nastroje uczniów w pierwszym dniu szkoły?
Jest fatalnie, jest okropnie, wakacje się skończyły za szybko yy, i niestety, ale ta wspaniała szkoła naprawdę nam dodaje energii po prostu i wiem, że będzie moc.
Czuję się, kurczę, podekscytowany i jednak zasmucony tym, że kończą nam się wakacje. Czas, który jest dla nas fajny, tak? Odpoczywamy i cieszymy się z niego.
Smutno. Dlaczego?
Bo to szkoła.
No ale jesteś po wakacjach, wypoczęta, wesoła, pełna energii. Dlaczego smutny dzień?
Bo trzeba się uczyć i jest koniec wakacji i się nie śpi do, po do południa.
No oczywiście jest jakiś stres zawsze, ale powinno być dobrze, nowi uczniowie, wszystko będzie okej.
Nie widać? Fantastycznie! Atmosfera po prostu jest przepiękna, nowi uczniowie są wspaniali i nowa kadra nauczycielska też jest genialna.
Jest bardzo fantastycznie.
Wszystko dobrze, wszystko dobrze.
tak. Jesteśmy pełni entuzjazmu, będziemy uczyć się do matury.
Czyli dzisiaj jest wesoły dzień.
Oczywiście, pewnie, że tak. Czekaliśmy na ten dzień przez całe dwa miesiące.
A kolega zapuścił bródkę przez wakacje?
Tak, bo y, nowe dziewczyny z pierwszych klas przyszły, to muszę się, wiecie, trochę podpasować. <laughs> No.
A czy może przez te wakacje jakaś miłość rozgorzała, letnia?
Niestety nie.
Zawsze ta sama.
Znowu szkoła, znowu szkoła, znowu szkoła, znowu.
Życzę Wam, żebyście spokojnie, bez nerwów podeszli do tego nowego roku szkolnego i wtedy na pewno wszystko się uda, wszystko co chcecie. Uczniowie klas trzecich na pewno zdadzą bardzo dobrze maturę, tak jak w tamtym roku, stuprocentowo, dostaną się do wymarzonych uczelni, a uczniowie klas pierwszych na pewno odnajdą się w tej szkole i będą tutaj solidnie działać. Nie tylko w sensie edukacyjnym, ale również rozrywkowym.